Ziup. Cześć, witajcie kochani, z strony Olek w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dzisiaj sobie porozmawiamy o pewnej sprawie, o którą bardzo często pytacie i wy mnie, i ogólnie turyści, którzy przyjeżdżają do Grecji, czyli o konflikcie grecko-tureckim. Dlaczego te dwa kraje się nie lubią i o co tutaj chodzi? Zapraszam. Dobrze, słuchajcie, postaram się opowiedzieć tak w skrócie i tak, żeby to nie było nudne, o co chodzi w konflikcie grecko-tureckim. Dla tych, co nie wiedzą, to Grecja tak naprawdę od zawsze nienawidzi Turcji i oba te kraje się nawzajem nienawidzą i tak naprawdę prawie są w takim konflikcie jakby zbrojnym, tylko tak naprawdę tej wojny nie ma. Ale państwo greckie bardzo, że tak powiem, broni swoich granic z Turcją i dlatego właśnie bardzo często jak turyści na przykład gdzieś są, czy na jakichś wyspach, czy gdzieś, to na przykład mi mówią, że Olek, ja widziałem, jak samoloty greckie wojskowe tam latały i dlaczego tak często? No bo dlatego, że po prostu robią patrol, patrolują, ponieważ cały czas Grecja obawia się, że Turcja Grecję zaatakuje. Ale dobra, pewnie zapytacie teraz, no okej, ale o co kaman? No to już wam powiem. Tutaj troszeczkę będzie historii, po prostu postaram się to powiedzieć w jak największym skrócie. Grecja przez 400 lat swojego istnienia była pod okupacją turecką, pod okupacją Imperium Osmańskiego i po 400 latach w 1821 roku Grecja wywołała powstanie, które się nazywało Powstaniem Narodowo-Wyzwoleńczym, które wygrała i dzięki temu stała się niepodległa, mówiąc tak w skrócie. No i właśnie po tych 400 latach Grecja w końcu znalazła się znowu na mapie jako odrębne państwo, jako niepodległe państwo, inne, tak, już nie pod okupacją. No i od tamtego momentu aż do dzisiaj Grecja się z Turcją nie lubi i jakby jeden kraj nie lubi drugiego. W Grecji na przykład jest obowiązkowa służba wojskowa, ponieważ Grecja cały czas się boi, że kiedyś tam może Turcja nas zaatakować i dlatego każdy powinien mężczyzna umieć obsługiwać bronią i każdy powinien mężczyzna być żołnierzem. No ale dobra, to jest taka pierwsza rzecz, już zostawiając to. Pewnie teraz zapytacie, no dobra, Olek, no ale jednak te dwa kraje są w NATO przecież, tak? No tak. I Grecja, i Turcja jest w NATO, dlatego tak naprawdę ciężko jest tutaj powiedzieć, jakby ten konflikt ewentualnie by wyglądał, tak? No bo tutaj pewnie NATO by nie stanęło ani po jednej, ani po drugiej stronie. No ale my miejmy nadzieję też oczywiście, że do tego konfliktu nigdy by nie doszło. Ja natomiast chcę wam powiedzieć, bo pewnie wy też pytacie, Albo zapytacie, dobra, no to jaki stosunek mają ogólnie Grecy do Turków? Powiem wam tak, ja nie wiem, jaki stosunek mają Turcy do Greków, bo nigdy nie byłem w Turcji, nie rozmawiałem nigdy z Turkami, więc nie wiem. To powiem wam tak, no, przeciętny Grek nienawidzi Turków, taki, a zwłaszcza już jakiś taki wielki patriota. Może tutaj nie, że nienawiść, może troszeczkę nawet przesadziłem, ale ogólnie nie lubi. Przeciętny Grek nie lubi Turcji i Turków, a zwłaszcza, właśnie tak jak powiedziałem wcześniej, jakiś patriota wielki, to ogólnie Turcji się nie lubi. Tak, można powiedzieć, że nawet ktoś by powiedział, że jesteś Grekiem, to twoim obowiązkiem jest nie lubić Turcji, no bo to jest niepatriotyczne. I faktycznie tak jest, bardzo dużo osób tak mówi, ale jakby przeciętni Grecy nie czują teraz jakby zagrożenia takiego dużego od strony Turcji, tak? Czyli to nie jest tak, że jakby obywatele się strasznie boją, tak, tego. Owszem, państwo tutaj ma jakieś oczywiście takie poczucie zagrożenia, no bo cały czas ta armia jest jakby w stanie gotowości, tak? Tutaj czy to jakieś są te patrole, jak powiedziałem wcześniej, czy to też no wszyscy są w wojsku, tak, no bo jest obowiązkowa służba wojskowa, ale tak na co dzień przeciętni Grecy nie myślą o konflikcie z Turcją. Normalnie chodzą do szkoły, normalnie wszyscy chodzimy tak do pracy, ludzie spędzają czas ze sobą i ten temat jest gdzieś tam poruszany, ale nie ma takiego strachu na ulicach, tak? Po prostu jest to tak, że kiedyś Turcja zaatakuje, może, ale nie ma takiego wielkiego strachu na temat tego, że dzisiaj rano się budzę i o Jezus Maria, czy zaatakują, czy nie. Raczej tak nie ma. Ten cały konflikt jest troszeczkę teraz, uważam, sztucznie też napędzany już, ale on cały czas istnieje, więc jakby oczywiście wy, jadąc do Grecji, możecie czuć się jak najbardziej bezpiecznie, nie ma z tym problemu. Państwo greckie nie jest przygotowane w każdej chwili na wojnę z Turcją, nie ma strachu, tak? Nie możecie chodzić po prostu gdzieś tam, możecie jeździć po Grecji bez problemu i nikt się po prostu nie boi, tak? Już każdy ma to, powiedzmy, za przeproszeniem gdzieś tą Turcję i po prostu ludzie się nie boją, aż tak. Może kiedyś to było inaczej, no nie wiem, jak było kiedyś, ale teraz, odkąd ja żyję na tym świecie, to po prostu i rozmawiam z ludźmi, to raczej nikt się Turcji jako tako nie boi. Państwo ma to gdzieś z tyłu głowy, ale nie ma jakiegoś takiego wielkiego strachu, tak, na ten temat. Dobrze, słuchajcie, więc to by było tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że troszeczkę wam rozjaśniłem temat konfliktu Grecji i Turcji. Tutaj tak jakby, no, to miał być taki filmik właśnie, gdzie nie mówię o tym bardzo szczegółowo, ale po prostu chciałem wam po prostu wyjaśnić mniej więcej, dlaczego Grecja z Turcją się nie lubi. A jeżeli wam się spodobało, to pamiętajcie, zostawcie kciuka w górę, subskrypcję, będzie mi bardzo miło. Wbijajcie na moje social media, na mojego Instagrama, ponieważ tam się bardzo dużo dzieje, followujcie. I cóż, no zapraszam was na kolejne odcinki na moim kanale, na naszym kanale w sumie. Trzymajcie się, cześć!